Do służby.
W Lwówku Śląskim odbyła się konferencja popularno-naukowa pod tytułem Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty na pograniczu śląsko-łużyckim.
W tym roku obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej i to jest fajna okazja, żeby upamiętnić to wydarzenie. Konferencja jest połączona z wystawą. Na tej wystawie zaprezentowane zostaną dokumenty, zdjęcia, które dotyczą ziemi lwóweckiej. Tytuł wystawy Skutki drugiej wojny światowej na terenie powiatu lwóweckiego.
Podczas spotkania wygłoszono cztery referaty połączone z prezentacjami multimedialnymi.
Pierwszy referat wygłoszę ja. Temat referatu zdobycie Lwówka Śląskiego przez Armię Czerwoną w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Później pan Janusz Kulczycki opowie o bitwie pancernej w Lubaniu, o Lubań w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Pan Robert Plimke przybliży nam ślady z okresu drugiej wojny światowej, jakie możemy do dzisiaj znaleźć, odszukać na ziemi lwóweckiej. I na koniec pan Szymon Wrzesiński przybliży nam życie codzienne pierwszych osadników we Lwówku Śląskim.
Czterdziesty piąty rok to również przybycie osadników, repatriantów, osadników wojskowych, którzy zamieszkiwali te tereny. Bez nich nie byłoby tego miasta. Więc uważałem, że te losy warto uchwycić, pokazać same te początkowe lata.
Wystawa zaprezentowana podczas spotkania została opracowana dzięki współpracy z Archiwum Państwowym we Wrocławiu, oddział w Jeleniej Górze, a także w dużej mierze dzięki miejscowym regionalistom.
Nie ukrywam, że edukacja regionalna naszej bibliotece, bibliotece, której ja jestem kierownikiem, jest bardzo bliska i bardzo ważna. Ale ta inicjatywa, żeby to zorganizować i tę siedemdziesiątą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej w jakiś sposób upamiętnić, to jest, to jest w zupełności inicjatywa taka oddolna od naszych historyków i regionalistów, którzy z naszą biblioteką pedagogiczną od lat współpracują w ramach właśnie dyskusyjnego klubu regionalistów.
Są to bardzo cenni ludzie dla naszej gminy, dla całego powiatu i regionu. Dlatego też myślę, że powinni razem współpracować, powinni współpracować z gminą, gmina z nimi, powiat i takie rzeczy powinniśmy robić coraz częściej. Znaczy my, mówię tutaj o tych osobach, które się tym zajmują, które mają tak cenne zbiory i tak cenne wiadomości, to jest najważniejsze.
Historyczna konferencja spotkała się z wielkim zainteresowaniem, świadczyła o tym zapełniona sala rycerska lwóweckiego ratusza.
Organizatorami dzisiejszej konferencji jest Powiatowe Centrum Edukacji we Lwówku Śląskim, Biblioteka Pedagogiczna, Lwówecki Ośrodek Kultury, Archiwum Państwowe Oddział we Wrocławiu, oddział we, we Wrocławiu, oddział w Jeleniej Górze, Towarzystwo Przyjaciół Polsko-Francuskiej. Prelegentami będą regionaliści lwóweccy i kolega z Lubania, pan Janusz Kulczycki.
Zbiory, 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 tutaj nie sposób zapomnieć o panu Robercie Zawadzkim, którego zbiory między innymi w największej tutaj części spośród innych regionalistów będą zaprezentowane na tej wystawie.
Wielkie zainteresowanie konferencją sprawiło, że organizatorzy już planują kolejne tego typu spotkania.